Siemanko skurwibąki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na moim kanale. Stwierdziłem, że dzisiejszy materiał będzie bez kamerki. Proszę was o informację w komentarzu, czy wolicie oglądać właśnie moje e, filmy z kamerką, bądź nie. Bardziej mi chodzi o takie gameplaye i w sumie przechodzimy do gierki. Jesteśmy teraz w ekwipunku i zobaczcie, że troszeczkę się zmieniło, troszeczkę poszperałem. E, mianowicie dałem sobie trzy nowe bronie i możemy sobie założyć czapkę. Także e, zakładamy, bo to jest oczywiście dodatkowy pancerz, który na pewno nam się przyda. Tak wygląda moja postać w tym momencie. Mamy też nowy t-shirt, także oczywiście mm, też zmienimy. To jest w wyposażeniu, ale ten jest o wiele, wiele lepszy, dlatego e, go założymy. No mi się wydaje, że postać wygląda naprawdę, naprawdę fajnie, ale powinniśmy mieć chyba coś jeszcze. E, tylko gdzie to było? Czy to były nowe buciory? E, a i owszem, patrzcie, mamy też nowe buty, które e, prezentują się w następujący sposób. Mm, mm, spodni chyba nie dostałem, jak dobrze pamiętam. E, klatka piersiowa tak samo, nic nam tutaj nie doszło. No i przechodzimy jeszcze do statystyk. A raczej nie do statystyk, tylko do postaci. Jak widzicie, mogę dać jeden punkt atrybutów, także wydaje mi się, że poszedłbym mimo wszystko w zdolności techniczne. No i teraz tak, możemy oczywiście wytworzyć ym, tutaj jedną zdolność techniczną, czyli atrybut. Jest to mechanik, jak dobrze widzę. Rozmontowywanie przedmiotów dostarcza więcej komponentów. Aha, to w ten sposób. Wiecie co? Jednak sobie mimo wszystko przejrzę to i zaraz dam wam znać, na co się zdecydowałem. Dobra, słuchajcie, zdecydowałem się mimo na budowę ciała. Bierzemy budowę ciała i e, aktywuję powolną regenerację zdrowia w walce. E, wydaje mi się, że jeżeli dojdzie do takiej potyczki, to akurat to się nam przyda, e, więc wykupuję tę umiejętność. Tutaj mamy jeszcze dziennik i e, pokażę wam, jak wygląda nasza misja w tym momencie. E, Jest to oczywiście zadanie główne na odcinkach, tylko i wyłącznie będę przechodził fabułę. E, Spotkaj się z Jackiem. Jeżeli potrzebujesz chromu, nie ma lepszego człowieka niż Wiktor. No dobra, może jest, ale na pewno nie będzie cię na niego stać, mano. Na Wiktora też nie zawsze cię stać, ale on akurat ma do ciebie słabość. Mówi, że masz dobre serce, tak jak on. Jednak zanim zobaczysz się z Wiktorem, musimy ustalić, co dalej. Także tak wygląda nasza misja fabularna w tym odcinku. Tutaj mamy misje poboczne, którymi zajmę się oczywiście na streamach, także zapraszam was do grupy na Facebooku, będzie link w opisie, no i przechodzimy do misji fabularnej. Wychodzimy stąd oczywiście, tutaj musimy otworzyć drzwi. Przypominam, że jesteśmy w mm, naszym apartamencie, że to tak ujmę. E, tutaj musimy wyjść. Chociaż mamy jeszcze telefon, odbierzemy go oczywiście.
Cześć Vi, Regina Jones z tej strony. Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć?
I jak się nazywał?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Okej, czyli najprawdopodobniej mamy kolejne zadanie poboczne i tym zadaniem zajmiemy się na streamie, ale to na spokojnie. Mm, tutaj mamy oczywiście nową wiadomość, jeszcze możemy w sumie ją przeczytać. Em, jeszcze jedno, jeśli chciałbyś spotkać się twarzą w twarz, to wpadnij do mnie. Pewnie trochę razem popracujemy, więc warto się bliżej poznać. Przesyłam ci namiary do mojego biura. Em, dobra, czyli to wygląda w ten sposób. Czy my możemy w ogóle z tymi ludźmi rozmawiać? O, zobaczcie, możemy nawet z nimi zagadać. No zobaczmy. A, w ten sposób.
Coś gorąco ostatnio.
A, czyli to są takie malutkie dialogi. No okej, niech będzie. Niech będzie, niech będzie. Teraz tutaj musimy iść. O proszę, tu jest jakaś arena.
Ej, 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 może rundka albo dwie?
No w ten sposób. Patrzcie, siłownia nawet jest. Elegancko, naprawdę. Czy... O, i zobaczcie, tutaj możemy jeszcze coś chyba nawet poroz...
Bota to spaliło. Właśnie spuścił mi łomot. Chętnie bym zobaczył, jak sobie poradzi z tobą. To jak?
No dobra, spytajmy się.
Skąd go wytrzasnąłeś, Fred?
A wiesz, przybłąkał się do mnie na ulicy, miał takie piękne, smutne oczy, to przygarnąłem, nie? <laughs> Dobra, żartuję. To wojskowy bot. Kupiłem okazyjnie, znajomy mi go trochę podrasował. No i jest.
Okej, słuchajcie, zrobimy to innym razem.
Nie, nie. Ale dzięki. Jak tam chcesz, jutro też tu będę.
Zrobimy inaczej, bo ym, wydaje mi się, że takie misyjki będziemy po prostu przychodzić na streamach, a tutaj chcę się skupić mimo wszystko na tym ciągu fabularnym. Śledź zadanie. Ajajaj, nie, przepraszam. Ja tutaj tego nie chcę. Chciałbym dziennik i chciałbym e, zadanie główne, także em, bierzemy mimo wszystko to. No i zjeżdżamy na dół, tak czy nie? A nie, przepraszam, to nie tutaj. Dobra, zjeżdżamy na dół, słuchajcie. Zjeżdżamy na dół, zjeżdżamy na dół. Musimy się z Jackiem spotkać. Fajnie, słuchajcie, że możemy tutaj windą sterować, w sensie wybierać piętra. To jest naprawdę, e, naprawdę fajne. Mm, tutaj w ogóle jesteśmy okej. Em, jestem ciekawy, co to będzie za misja i czy w ogóle e, coś wykroimy z tego. Dobra, e, teraz pytanie, czy mogę zmieniać broń? E, bo to mnie bardziej... O, patrzcie, tutaj możemy zmieniać broń, także elegancko. Dobra, zastosuj. O, proszę, dobra, dobrze wiedzieć. Ja, por-, słuchajcie, i tak preferuję bardziej e, taką broń, bo mi się wydaje, że jest... Nadaje po prostu taki fajny klimat. Patrzcie, oni się boją. Policja nielegalnie właśnie, dobra.
Ja bym chciał schować tę broń. Czyli słuchajcie, czyli jeżeli będziemy straszyć ludzi bronią, to o, o, i mamy w ogóle tutaj, o proszę. Dobra, bierzemy, elegancko, to mi się podoba. Um, tutaj mamy jakiś bazar fajny, także super. Słuchajcie, fajnie, że możemy w ogóle wyjść na przestrzeń i możemy iść, gdzie nam się podoba tak naprawdę. Czy mogę wezwać samochód? Nie, nie mogę wezwać bryki, okej. No dobra, no to rozmawiamy z Jackiem tak, jak się umawialiśmy.
Śpieszyłeś się, co mano? Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania. Siadaj. Skończę jeść i możemy lecieć do Reapera.
Spytajmy się.
Serio? Nie wiedziałem, że lubisz azjatyckie żarcie.
A czego tu nie lubić? Makaron jest, mięso jest, a jakby dodać trochę papryki do tego ich sosu, to byłoby prawie jak u mamy Wells. Prawie.
<laughs> Dobra, yy, usiądźmy oczywiście.
Dobrze kojarzę? Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że ma. I to grubą. Załatwiłam nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
Mhm.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. sto pięćdziesiąt kilogramów fiksera. Co? Słabo?
No, zapytajmy się, kto to w ogóle jest.
Dexter DeShawn. Powiedz mi o nim coś więcej, bo pewnie wiesz sporo.
Ostatnie dwa lata było o nim cicho. Chyba zrobił sobie krótkie wakacje od pracy.
Dwa lata? Nie takie krótkie te wakacje. Co wtedy robił?
Pewnie siedział w domu, żarł pizzę i oglądał pornosy. Ważne, że teraz wraca i szuka nowej ekipy. Znalazł nas.
No, spytajmy się, jak to załatwił, bo mnie w sumie to bardzo ciekawi.
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bug go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest. Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
<laughs>
Tak, jasne, Jackie.
Pewny siebie. No dobra, spytajmy się, co to za robota, bo to jest chyba najistotniejsza sprawa.
No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście. Będziesz nas reprezentować. Postaraj się.
Ja mam iść? Dlaczego nie ty? Albo T-Bug?
T-Bug z Dexterem znają się od dawna. Mnie też już widział. Mówi, że musi sprawdzić jeszcze ciebie. To jego metoda. Osobiste podejście do każdego, z kim pracuje, rozumiesz? Mówi, że jest staromodny.
Mm, to świetnie.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
No niech nam wytłumaczy jeszcze.
Mm, nie do końca rozumiem.
No wiesz, pojawiasz się na czyimś terenie. Fikser trochę pomacha fujarą, że to on tu załatwia robotę, ale wszystko na miło, bo to przecież interesy. Ale tak naprawdę to jesteś dla niego tylko wpisem w systemie. Kimś, kto ma wykonać robotę dla zleceniodawcy, żeby fikser dostał procent. Niby się lubimy, ale wiesz, interesy. Mm, dobra, skończyłem.
No w końcu.
Przyjąłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Bierzemy furę, no przecież to jest nasz samochodzik, więc nie będziemy się zastanawiać.
Dzięki. Doceniam.
Fajnie z jego inicjatywy. Możesz wezwać aktywny pojazd. Super, w końcu, czyli wcześniej nie mogłem, bo po prostu nie miałem karty.
Miguel się spisał.
No ale teraz inaczej to wygląda.
Wygląda jak nówka. Tak samo jeździ.
Przekonamy się.
To co, jedziemy?
Ważna sprawa.
Jedziemy, jedziemy. Żeby nie zamulać. Trzeba też tę misję skończyć jak najszybciej. Yy, więc yy, ruszamy w drogę. I to ja kieruję. No okej.
No to co? Do Reapera, nie?
Ja bym chciał zmienić kamerę sobie.
Jedź powoli.
Na tą, o właśnie.
Dopiero zjadłem. W sumie i tak miałem jechać do Wiktora.
Dobra, jedziemy.
Mam randkę z Misty.
Co ty nie powiesz?
To fajna dziewczyna. Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam.
No to najważniejsze, najważniejsze, że jest szczęśliwy. Ehm, jeszcze chciałbym wam tutaj wspomnieć o tym, że te misje poboczne rzeczywiście będziemy robić na streamach, a na fabule skupimy się po prostu w materiałach, żebyście mieli taki fajny ciąg, a zadania poboczne to, to wiadomo, najprawdopodobniej będę robił wam zapisy ze streamów, więc nic was nie ominie. Dobra, wysiadamy z fury i wchodzimy do e, środka, bo musimy tam oczywiście wejść.
No to jesteśmy, chodźmy do środka. Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij do mnie. Obgadamy zlecenie dla Dexa.
No okej.
Tylko do was.
Dobra, tu jest jakiś obłąkany ziomek.
Hej, Vi. Wiktor już na ciebie czeka.
Okej. Dobrze wiedzieć. Wchodzimy na dół. Oj. Czekajcie, mogę kogoś pogłaskać. <gasps> O, hello, kicia! No cześć! Cześć, cześć. Dobra, schodzimy na dół. Fajnie, że są takie motywy. Taka drobnostka bardzo cieszy. Tylko gdzie my musimy tutaj przejść? Czy to jest tutaj? Nie, to nie jest tutaj. No tutaj musimy otworzyć, dobra. Okej, otwieramy. A, i tutaj mamy, zobaczcie, dobra. Montaż wszczepów to niebezpieczna, inwazyjna procedura, którą przeprowadzić może wyłącznie wykwalifikowany specjalista. W Night City działa kilka klinik oferujących różne zestawy ulepszeń. Wybierz interesującą Cię cyborgizację z listy i ciesz się nowymi umiejętnościami. Dobra, dobrze wiedzieć.
Cześć, Wiktor, to ja. Dobrze cię widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
No w sumie spytajmy się, bo tutaj nam nasz ziomal opowiedział o tym Dexterze, ale jeżeli zaczerpniemy nową informację od jakiejś innej osoby, to na pewno się czegoś dowiemy.
Na co czekasz?
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciak.
Okej.
Słyszę tam jakieś ale.
Hmm. Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
No dobra, no czyli tak naprawdę jeżeli nas ostrzega, to dobrze, bo wiemy, z czym mamy do czynienia. E, Potrzebujemy nowych szczepów. No z, oczywiście po to tutaj przyszliśmy.
I?
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
No niestety pieniążków to ja nie mam, bo mam tylko sześćset dolarów. No spłacimy po robocie, nie ma innej opcji.
Na co czekasz?
Wiktor, oddam ci po robocie. Serio. Zawsze ci oddaję, nie?
Mm. No dobra. Ostatni raz.
Widać, że jest mega sympatyczny.
Yy, dobra, czyli musimy usiąść.
Zapraszam na fotel.
No i siadamy. Zobaczymy, co tam nam będzie ciekawego robił. Mamy tą awarię systemu, więc nie możemy czekać z naprawą.
Optyka Kiroshi. Najlepsze co mam. W sam raz na tę okazję. Podpinaj się.
Dobra.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować.
Powiedziałem, że oddam ci kasę, ale, ale wiesz, no, to droga zabawka.
Dogadamy się. A wolę, żebyś wrócił z tej roboty żywy. Inaczej jak oddasz mi pieniądze?
<laughs> No ma rację, ma rację. Kurde, ten Wiktor to naprawdę taki sympatyczny gostek się wydaje. Super, że e, mamy kogoś takiego u boku, nie?
Wi, ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie.
Wszczepy to biomechaniczne zamienniki różnych części ciała. Dzięki rozmaitym implementacjom możesz uzyskać nadludzkie zdolności, które pomogą ci w walce i przetrwaniu. Instalowanie wszczepów to inwazyjny proces, dlatego może być bezpiecznie wykonywany wyłącznie przez specjalistów nazywanych Ripperdokami. Okej. No to w sumie to tyle. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Dostępne przedmioty. I teraz tak. Szkielet. Zobaczymy. Aha, to jest coś takiego, w ten sposób. No dobra, tutaj mamy, słuchajcie, dostępne przedmioty i to są tylko tak naprawdę oczy, no bo chyba te oczy od niego dostaliśmy. Em, optyka Kiroshi M K jeden. Wzmacnia twój wzrok, puste miejsce na modyfikację wszczepu. Dobra, czyli jeszcze będziemy mieli. System Kiroshi to niezwykle ceniony i popularny zestaw, zestaw elektroniczno-neurologicznych ulepszeń. Optyki użytkownika wspomaganej algorytmami skanowania otoczenia. Dobra, zakładamy to, bo w końcu dostaliśmy to za darmo. Zdobyte wszczepy będzie można zainstalować lub sprzedać u dowolnego ziomala. Dobra, tutaj mamy oczywiście już założone. Tutaj musimy kupić, więc okej, ręce, zobaczcie, ręce też chyba mamy za darmo, jak dobrze widzę. Super. Koprocesor balistyczny. Zwiększa szanse na rykoszetowanie pocisków w broniach typu power. Ustanawia połączenie pomiędzy bronią i optyką użytkownika, umożliwiając śledzenie statusu broni. No dobra, czyli fajne, kurde, fajne takie Słuchajcie, naprawdę ta gra mi się podoba, bo jest taka innowacyjna, taka widać, że nowa, widać, że z dwa tysiące dwudziestego roku, super. Naprawdę, naprawdę ta gra ma duży potencjał, więc jestem mega zadowolony. Em, No i to by chyba było na tyle z naszych ulepszeń, bo to dostaliśmy tak naprawdę, e, za darmo, a czterdzieści pięć tysięcy to jest troszeczkę, e, za dużo jak <laughs> na nasze możliwości. Em, tysiąc pięćset, no nawet mnie na to, e, nie stać, więc, e, tylko tyle, no, tylko na tyle możemy sobie pozwolić. No dobra, no to wychodzimy i lecimy dalej.
Tak jak mówiłem, M K jeden. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek. Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana.
Okej.
Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna.
No dobra, czyli to jest fajny bajer tak naprawdę.
Yy, to będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
No, włożymy już tą rękę.
E, właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć.
Dobra.
Czujesz coś?
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć.
<laughs> Okej.
Na moment oślepniesz, bez obaw.
<laughs> Oj, nic nie widzimy, nic nie widzimy, Wiktor. Oddawaj mi wzrok, chamie. <laughs>
A teraz test. Podpinam cię.
No dobra.
Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam.
Jezus, ale to fajnie wygląda. Naprawdę, ta gra mi się mega podoba.
Jak ci to idzie? Wszystko gra?
No bywało lepiej chyba.
Prawdę mówiąc, bywało lepiej.
Cierpliwości. Adaptacja może
Skanowanie postaci niezależnych za pomocą wszczepów optycznych dostarczy ci wielu przydatnych informacji o tym, jak silny jest przeciwnik, jego oddział i broń, z której korzysta. Jako wykwalifikowany netrunner zobaczysz listę haków, które możesz wykorzystać przeciwko danemu wrogowi. Okej. Dobra, w ten sposób.
chwilę potrwać. Pora na skaner.
Mhm. Dobra, czyli mamy s-
Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje.
Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek N C P D. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili.
Baza osób poszukiwanych. Baza danych osób, za których odnalezienie wystawiono nagrodę, jest już dostępna. Skanowanie pozwoli ci zidentyfikować tożsamość tych osób. O kurde, czyli naprawdę to jest fajny bajer, e, ponieważ e, są oni poszukiwani, żywi lub martwi, tylko od ciebie zależy, jak sobie z nimi poradzisz, żeby odebrać nagrodę, czyli jesteśmy takimi łowcami, można powiedzieć. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie.
Wyciągnij broń. Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
<laughs> O kurde.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brał te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Co to robi?
Ogólnie rzecz biorąc, podkręca neuroprzekaźniki i usuwa część efektów ubocznych adaptacji wszczepu.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
<laughs> Dawaj, młody. Pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
No i w sumie, słuchajcie, wyszło na to, że w dzisiejszym odcinku tak naprawdę się e, mocno podrasowaliśmy. E, jeszcze zobaczymy tutaj postać, e, jak to wygląda. Tu jest kolejna misja, jak widzicie, zadanie główne, które nam się zmieniło. E, porozmawiaj z Jackiem. Jackiem, Jackiem, zależy jak to woli. Duże ryzyko to duże zdobycze. Jak mówią Dexter DeShawn, pierwsza zasada Afterlife. To jest ten moment, Chica. Czas podjąć duże ryzyko, wejść do Afterlife i zgarnąć duże zdobycze. Ale najpierw spotkaj się z Dexem. I z Dexem spotkamy się w następnym odcinku. Dziękuję, że ze mną byliście. Łapeczka w górę, subskrypcja na kanale i dajcie mi znać w komentarzu, czy wolicie materiał z kamerką, czy wolicie materiał bez kamerki. Jest to naprawdę istotne, bo nie wiem, jak mam się zabierać za dalsze odcinki. Trzymajcie się i siema!